Jak wszyscy doskonale wiemy, finał Euro dwa tysiące dwudziestego odbył się jedenastego lipca w Londynie, a wygrali go Włosi. Znany i lubiany youtuber Qesek udowodnił, że taki finał może zorganizować właściwie każdy. Wystarczą chęci, dobry pomysł, sprawdzeni kumple i przepis na dobrą zabawę gwarantowany. Nawiasem mówiąc, ten finał jest do obejrzenia u Qeska na kanale. Zerknijcie sami. Właśnie teraz i właśnie tutaj pokażę Wam to, czego tam nie widać. Pokażę Wam kulisy tego finału. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Gabor vel Jordan Pickford vel Gigi Donnarumma. Zapraszam.
Wrzutka w pole karne.
I też bez, bez strzału.
Z bani. <laughs> Tak, tak.
Tylko wrzutka. Tylko wrzutka.
Jak wrzucimy, mamy punkt.
Ma być ładna po prostu.
Już sama wrzutka jest trudna, żeby spadła na nogę, nie?
A więc zaczynamy. Cześć, dzień dobry, z tej strony Gabor, bramkarz w dresie. Legionistom w eliminacjach do Ligi Mistrzów w Książenicach nie będziemy przeszkadzać. Będziemy przeszkadzać komu innemu, a więc zaczynamy. Jest lipiec, upalny lipiec. Nie da się ukryć, panie Kacprze, że... Yy, cześć, dzień dobry, siema.
Serdecznie, siemano.
Że nie zmarzniemy pod balonem.
Nie zmarzniemy. Dzisiaj specjalnie pompowali, bo rano padało, więc to jest też jest zawsze jakieś fajne rozwiązanie. E, Jak pada deszcz, stawiają balon i gramy pod balonem.
Czyli, czyli te, te filtry, bo nałożyłem na siebie trzydziestkę, dwudziestkę i pięćdziesiątkę. Sami policzcie, ile to jest. Te filtry przeciwko yy, przeciwsłoneczne nie przydadzą się. Dzień dobry. Słuchajcie, najatrakcyjniejsze, najatrakcyjniejsze miejsca na trybunach to zawsze są za bramką. Zawsze można dostać yy, pamiątkową plombę. No i takie siatki, bym powiedział, typowo angielskie, jak z lat dziewięćdziesiątych. Ja wiem, ludzie tyle nie żyją, ale ja pamiętam. W sumie, jak patrzę, to możemy też, to możemy też iść yy, na drugą stronę. <laughs> Już wiem, Kacper, już wiem, dlaczego tu jest balon. Nie trzeba biegać.
<laughs> Ale passa. Mamy to. Tak to się robi. Poprzeczkę. Wszystko jest. To ja właściwie swoje zrobiłem. Powiem wam, że w sumie hmm, szkoda, że przez ekrany nie czujecie tej temperatury, nie mówiąc o atmosferze. Naprawdę klimat, w pełni klimatyzowany balon. A te krople potu to, no to z nerwów. Denerwuję się, że już lipiec. Jeden z gorętszych dni w lipcu. A tu balon. A tu lipiec.
Siemano moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Qesek z lewej strony, ze mną Haczyk, ze mną Kuba. Cześć. Oni reprezentują dzisiaj reprezentację Włoch, jest Kamil, który ze mną w teamie w Anglii, jest Gabor, najlepszy bramkarz Euro dwa tysiące dwadzieścia, tak wyszło w ostatnim głosowaniu.
W losowaniu, w losowaniu.
E, głosowaniu, losowaniu nie. <laughs>
Świetna recenzja rozgrzewki. Jedna, druga, trzecia, czwarta. A to tylko jedna. Było czy nie? Póki co wakacyjna forma, mocno wakacyjna forma. Ale lato w mieście. Nie jest prawdą, że jest gorąco. Jest po prostu mm, wysoka wilgotność.
trzydziesta siódma minuta i biegnie kto? W środku pola.
Declan Rice.
Proszę bardzo, on ma uderzenie.
Nie, tu chyba niebezpiecznie, bo obok bramki. Może tu. Młodzieżowiec, młodzieżowiec, dlatego tu jest. Ostatni, tak. Tak, tak, tak. Pokażę wam, jak wygląda losowanie. Kulisy, kulisy losowania. Czy to już?
Ty się to Tak, teraz nam.
Ten moment?
Musisz, musisz coś dobrego.
Wam.
Tak, rzut karny. Wierzymy w ciebie. Pamiętaj, że my jesteśmy Anglią.
Ale będziecie strzelali go mi, więc trudno. Proszę bardzo, bo ja mam w sprzęcie, więc nie bardzo.
Wsteczna piłka na szesnasty metr. Zagrywa mi albo ja Kamilowi. Ty będziesz łupał.
A tu nie jest napisane, że strzelasz.
Nie.
A czyli wsteczna piłka i punkcik. Mamy to.
Mamy to. Dobra, teraz wy. Nie no, przechodzimy. pięćdziesiąta druga minuta.
Szkoda, że tego nie widzieliście.
Ale prześlemy Gaborowi pliki, więc będzie.
Więc zobaczycie. Jak to mawiał Darek Szpakowski. Ja to za rok wrzucam.
Tak, kolejne euro. Jak to mawiał Darek Szpakowski, szkoda, że tego państwo nie widzieli. Ale zobaczycie. Właśnie teraz.
Boczek do Bukayo Saki.
U, to są lekko za plecy. Psy przyjął.
War! Brawo, bramka.
Nie zmusił bramkarza do interwencji, ale takich, takich napastników potrzeba. Bardzo dobrze, bardzo, nazwisko.
Ma to. Ma to.
Safe.
Ja sam na sam nie lubię strzelać.
Ja lubię. Strzelać lubię.
Strzelać czy bronić?
Proszę bardzo. Obrona parkanami. Najszersze jakie mam. Jaki wynik jest cztery cztery, tak? Prawie ja blisko typowałem, tak prawie.
Bo tak będzie chyba, nie?
No, zero zero dawałem. Jak mawia Jan Tomaszewski, nie ma karnych obronionych, są źle strzelone. Gorąco liczę, że kolega... Kto strzela?
Nie, chyba już szesnastego, no dawaj tak tego jeszcze jeden.
Kto strzela? Sterling?
Nie, Sterling będzie faulowany.
Sterling faulowany. A kto strzela?
Mm, strzela...
Kole, kolega, kolega, kolega Sterlinga. Kolega Sterlinga. Pytacie w listach, co tu jest. No?
Podgrzewane karteczki.
Gorące kulki, podgrzewane karteczki. Ja mogę sobie strzelić, tak. I obronić.
Nie, no jednocześnie.
Jednocześnie.
Harry Kane.
Chcę to zobaczyć.
Suby, łapki w górę, lajki. I w ogóle Gabor bramkarz w dresie. Pan Kacper, tak?
Tak.
Jest prośba tu chyba od wszystkich, żeby ten balon następnym razem trochę podgrzać.
<laughs> Okej. No zimno,
Jest,
Za zimno, za
zimno.
jest, jest, jest pięćdziesiąt i się przeziębiamy.
zimno, za chłodno.
Następne nagrywki w grudniu.
Rozumiem. A, to w grudniu, to w, w grudniu bez balonu może.